Ósmej odsłonie Narodowego Czytania. W tym roku czytamy nowele polskie. Szanowni Państwo, tegoroczne Narodowe Czytanie jest bardzo ważne, tak w wymiarze historycznym, jak i jednostkowym. Dlaczego? Dlatego, że obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. osiemdziesiątą rocznicę bitwy pod Oleszycami. Za chwilę, szesnastego września, będziemy świętować tę piękną uroczystość poświęconą wszystkim, którzy poświęcili swoje życie ojczyźnie, walce z okupantem, walce z najeźdźcą tak w kraju, jak i tu, na ziemi oleszyckiej. Pamiętajmy też, że autorzy naszych nowel poruszają te kwestie poświęcone patriotyzmowi, wartościom, miłości ojczyzny. I dobrze się stało, że w tym roku czytamy nowele. Bo, proszę Państwa, będziemy przypominać sobie bohaterów, którzy z niezłomną siłą walczyli. Walczyli nawet wtedy, kiedy wydawało się, wydawałoby się, że nie ma nadziei na wolną Polskę. Walczyli do końca. Ja nie bez powodu wybrałam dzisiaj nowelę, ja i grupa, która będzie ze mną czytać, wybrała nowelę Stefana Żeromskiego Rozdziubią nas kruki i wrony. Nie bez powodu też czytam ten tytuł tak, jak zatytułował go autor. Tą formą poprawną Rozdziubią nas kruki i wrony. Gdzie mowa jest o bohaterze, który, który walczył do końca i jako jedyny wierzył w wolną Polskę. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym nie wyznaczamy nikogo do czytania. Zebraliśmy się tutaj i wszyscy czytamy wspólnie. Zatem każdy, kto, jak mówiła pani dyrektor, zebrał się czy, czy przyszedł tutaj na to spotkanie, podejdzie do nas, czy podejdzie tutaj na to honorowe, wyznaczone miejsce, przeczyta fragment utworu, który wybrał, który jest dla niego ważny i który Nas zachęci do refleksji o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości.
Ja tylko chciałam się dołączyć do tego, co powiedziała Pani przed chwilą. Bardzo serdecznie też witam wszystkich. Bardzo się cieszę, że umiemy czytać.
Ależ to samo widlaste położenie, które zgubiło Indian, podobało się Niemcom. Widać źle uciekać, ale dobrze się w nich bronić. Dzięki tej myśli zaraz z Berlina, Grindenau i Harmonii rozpoczęła się emigracja do Wideł, w których też w mgnieniu oka na miejscu dzikiej Hiawatty powstała ucywilizowana Antelopa. W pięć lat liczyła ona dwa tysiące mieszkańców.
Szóstego roku znaleziono z drugiej strony Wideł kopalnię żywego srebra, którego eksploatacja podwoiła liczbę mieszkańców. W siódmym roku z mocy prawa Lyncha powieszono na placu miejskim dziewiętnastu ostatnich wojowników z pokolenia Czarnych Wężów, schwytanych w pobliskim lesie umarłych.
W całym też mieście powtarzano bez ustanku: Sachen, Sachen. Dzieci od rana zaglądały przez szpary w deskach z twarzami rozciekawionymi i przerażonymi. Zaraz starsi zaś chłopcy, ożywieni już bardziej wojowniczym duchem, wracając ze szkoły maszerowali groźnie, sami nie wiedząc, dlaczego to robią.
Puste przejścia między ławkami poczynają tętnić krokami ludzkimi. I wkrótce ciemna, ruchliwa masa pokrywa wszystkie przejścia od góry do dołu. W cyrku widno jak w dzień, bo chociaż nie zdołano przeprowadzić do niego rur gazowych, to natomiast olbrzymi żyrandol złożony z pięćdziesięciu lamp naftowych.
I wbrew prawom fizyki znajdują, że im niżej, tym duszniej. Ale ten Sachen czyżby jeszcze pamiętał? Przecież wychowywał się od młodych lat w trupie Hon im Dina, złożonej przeważnie z Niemców. Czyżby jeszcze nie zapomniał? Wydawało się to nieprawdopodobnym. Otoczenie i piętnaście lat zawodu cyrkowego, pokazywania sztuk, zbierania oklasków musiały wywrzeć swój wpływ. Hiawatha, Hiawatha, a toż Niemcy. Także są nie na swojej ziemi, daleko od ojczyzny i nie myślą o niej więcej niż na to biznes pozwala.
Twarz wodza staje się coraz groźniejsza. W jego wzroku, utkwionym w lampie naftowej, błyszczy jakieś sta- straszne światło. W cyrku niepokój, ale ciszy nikt nie przerywa. Tymczasem Sachen zbliża się do drugiego końca drutu. Staje i niespodziewanie z ust jego wyrywa się pieśń wojenna. Szczególna rzecz! Wódz śpiewa po niemiecku.
Pod wieczór przyjechaliśmy na wywiany wiatrami płaskowyż, na wielkie zdziwione rozdroże kraju.
Niebo stało nad, stało nad tym rozdrożem głębokie, zetchniane, obracając się w zenicie kolorową różą wiatrów. To była najdalsza rogatka kraju, zakręt ostatni, za którym otwierał się w gore rozległy i późny krajobraz jesieni.
Wjechaliśmy w gęstą i suchą puszystość, w tytoniowe więdnienie. Wnet stało się wokół nas zacisznie i brunatnie jak w skrzynce Trabucos. W tym cedrowym półmroku mijały nas pnie drzew suche i wonne jak cygara. Jechaliśmy. Las ciemniał coraz bardziej, pachniał coraz aromatyczniej tabaką.
Weszliśmy do wielkiej, rozgałęzionej sieni. Było tam ciemno, ciepło i zacisznie jak w starej, pustej piekarni nad ranem po wygaśnięciu pieca. Albo jak w łaźni późną nocą, gdy opuszczone wanny i cebry stygną w ciemności, w ciszy odmierzanej kapaniem kropli. <clears throat>
Na progu mieszkania matka wydała okrzyk zdumienia i z zachwytu subiekci oniemieli olśnieni. Na środku pokoju stał świetny, mosiężny rycerz, prawdziwy święty Jerzy, wyogromiony kirasem, złotym buklarzem naramienników, całym dźwięcznym rynsztunkiem polerowanych blach złotych.
Na ulicy Miodowej co dzień około południa można było spotkać jegomościa w pewnym wieku, który chodził z placu Krasińskich ku ulicy Senatorskiej. Latem nosił on wykwintne, ciemnogranatowe palto, popierate spodnie od pierwszorzędnego krawca, buty połyskujące jak zwierciadła i nieco wyszarzany cylinder.
Dom, w którym mecenas mieszkał, przechodził kilka razy z rąk do rąk. Rozumie się, że każdy nowy właściciel uważał za obowiązek podwyższyć wszystkim komorne. Najpierw panu Tomaszowi mecenas z rezygnacją płacił podwyżkę, ale pod tym warunkiem, wyraźnie zapisanym w umowie, że katarynki grywać w domu nie będą.
I żeby to przynajmniej była katarynka włoska, z przyjemnymi tonami fletowymi, dobrze zbudowana, grająca ładne kawałki. Gdzie tam? Jakby na większą szykanę katarynka była popsuta, grało fałszywie, ordynaryjnie walce i polki, a tak głośno, że szyby drżały. Na domiar złego trąba od czasu do czasu odzy odzywająca się w niej ryczała jak wściekłe zwierzę.
Wiesz, moja Czernisiu, mam kłopot. Jakiż? Z czym? Tonem pełnym czułej troskliwości zapytała panna służąca.
Po krótkiej chwili wahania pani Ewelina słabym głosem odpowiedziała: z Helą.
Dowiedziałem się, że jego wysokość Potocki, wojewoda kijowski, został handlarzem i do swojego miasteczka Machówki pościągał do tych różnych buchaltery, to, których, do których szlachta nasza niezdatna, różnych przechrztów i popowiczów, a mieszczuchów, tego do pióra, tego do kasy, tego do transportów.
Ponura jesień zważyła już i wytruła w trawach i chwastach wszystko, co żyło. Obdarte z liści, zczerniałe rokiciny żałośnie szumiały, zniżając pręty aż do samej ziemi. Kartofliska, ściernie, a szczególniej role świeżo uprawne i zasiane.
Zaś mąż rodzonej siostry nieboszczyka składał nieulegające wątpliwości świadectwo, że X i w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim i w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym działał jako błankany, a cały swój majątek jeszcze w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym, czyli w epoce zupełnej świadomości, zapisał siostrze.
I co dziwniejsze, ci, którzy przed piętnastu laty nie ulękli się tysiąca lat tak wyjących wojowników, pocą się teraz przed jednym. Ale oto dyrektor zbliża się do wodza i mówi do niego, jakby chciał go ułagodzić i uspokoić. Dziki zwierz uczył munsztuk. Namowa skutkuje, bo po chwili Sachem kołysze się już na drucie.
I nastawiała głęboką fajansową wazkę krupniku, barszczu z rurą albo grochówki z wędzonką, albo też yy, zacierek, jak tam wypadło. Obok wazki występował na stół chleb w dużym bochnie, główna tego posiłku podstawa.
Dziękujemy Państwu bardzo. Cieszę się, że udało nam się spotkać na dziedzińcu Rynku Oleszyckiego. Taka w dniu dzisiejszym aura wprowadzająca nas w nowy rok szkolny, w jesień, która nastąpi w najbliższym czasie i pozwoli nam w czasie długich wieczorów czytać więcej niż w okresie letnim.
Możemy sobie nawzajem dziękować, tak? Wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję.